Panie Andrzeju, słyszałem, że pan jest bardzo uczonym człowiekiem. Jakie pan ma wykształcenie?
To nie jest moje wykształcenie, które zalicza się do ludzi bardzo wykształconych. Taki tytuł naukowy, jak ja posiadam, to ma mnóstwo Polaków na dzień dzisiejszy, ponieważ otworzyli pirackie studia i...
Tak? Ale pan nie ma z pirackiego jakiegoś studia naukowego kupionego.
Nie, ponieważ ja za komuny się uczyłem, także to były jeszcze...
I jaki to jest tytuł?
Magister inżynier rolnictwa ze specjalizacją pedagogiczną.
I co pan robi tu w Paryżu? Bo słyszałem, że ma pan problemy mieszkaniowe.
W Paryżu szukam punktu oparcia, ponieważ Polska tego mi nie daje.
Tak?
I w związku z tym, skoro mamy taki rząd, jaki mamy w Polsce, jesteśmy zmuszeni szukać chleba na zachodniej Europie. To jest taka prawda. Także proszę pana, ja bym chętnie zabawił się w kamikadze, tak jak to było w roku 2001 i porwał samolot po to, żeby ten gmach na Wiejskiej poszedł z dymem, bo tam są politycy, którzy biorą pieniądze za darmo i powinni pójść w ślady byłego prezydenta Kaczyńskiego, który już gryzie ziemię.
Proszę się przedstawić. Ja jestem Janusz Pijanka, a pan i z Klonowej, a pan?
Andrzej Kaczmarczyk.
Skąd?
Mieszkam, aktualny mój adres w Polsce to jest województwo mazowieckie, wieś Przemiarowo, gmina Pułtusk.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.